Ne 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 ne.
Witajcie, drodzy fani Gwiezdnych Wojen, w kolejnym naszym cotygodniowym spotkaniu z serialem The Acolyte. I oczywiście na samym początku trzy kwestie organizacyjne. Po pierwsze, recenzja jest w pełni spoilerowa. Po drugie, szczególnie dla tych z was, którzy dopiero przyszliście, witam was bardzo serdecznie. I jeżeli interesują was pojedyncze tematy, zagadnienia związane z tym odcinkiem, a dzisiejsza recenzja będzie tak dosyć mocno podzielona na pewne segmenty, bym powiedział, to jeżeli słuchacie czy oglądacie w wersji YouTube'owej, to oczywiście możecie sobie przeskoczyć i zachęcam ewentualnie do skakania do tych części, które was interesują. Spis treści czy też podziałka jest jak najbardziej dostępna w wersji YouTube'owej. A po trzecie, dzisiaj niestety bez wersji wideo, ponieważ muszę śpieszyć się na kolejny mecz w ramach ligi Star Wars Shatterpoint. Tak więc, żeby się wyrobić i żeby jak najszybciej dostarczyć wam swoje wrażenia, dzisiaj wyjątkowo, mam nadzieję, wersja tylko i wyłącznie audio. Dobrze, moi drodzy, tak więc nie przedłużając, przejdźmy do dzisiejszego omówienia serialu The Acolyte, dokładnie rzecz ujmując piątego odcinka. No i oczywiście, moi drodzy, ciężko jest dzisiejsze nasze spotkanie rozpocząć od czegokolwiek innego niż tak naprawdę fundamentu, podstawy, głównego elementu e, tegoże odcinka, czyli walki, walki i jeszcze raz walki. Jestem naprawdę mocno przekonany, że teraz dostaliśmy najbardziej napakowany pod względem akcji miecze świetlne na miecze świetlne odcinek w całym sezonie i to będzie pewnego rodzaju peak performance, jeżeli chodzi o kaskaderkę. Jasne, w finale dostaniemy wątek, zakończenie powiedzmy emocjonalno-fabularne i jakieś tam dodatkowe naparzanki, ale jestem święcie przekonany, że dzisiaj dostaliśmy to, co jest, to, co było jakby takie najbardziej wyczekiwane przez fanów Gwiezdnych Wojen. I tutaj no jestem bardzo zadowolony, chociaż z pewnego rodzaju uwagami, o których będę mówił później, ponieważ dostajemy to, na co fani Gwiezdnych Wojen mogli chyba czekać aktorsko od Um, Zemsty Sithów, albo ewentualnie powiedzmy, nie, moim zdaniem może można jeszcze pociągnąć sequele, a dokładnie rzecz ujmując epizod ósmy i bitwę z krewetkami, bo takiej ilości naparzania w tak dobrym stylu dawno, dawno już nie mieliśmy. Po pierwsze, rzecz, na którą ja bardzo mocno zwracam uwagę i która już zachwycała mnie w tym serialu wcześniej, mianowicie nazwę to widoczność, a, czyli to, że my doskonale wiemy, co dzieje się między uczestnikami naszych pojedynków. Ja nie raz, nie dwa wspominałem, że absolutnie nienawidzę, kiedy nazwijmy to we współczesnych filmach akcji, czy też filmach akcji, bo to nie tylko współczesnych, mamy bardzo mocno, mocno cięty materiał, gdzie powiedzmy co sekundę, co dwie sekundy mamy cięcie materiału, żeby tylko powiedzmy zasłonić jakieś niedopracowania, kiepskie ruchy aktorów i tak dalej, i tak dalej. I to zawsze mnie niesamowicie irytuje, lubię długie, porządniejsze ujęcia.
I tutaj dzisiaj to jak najbardziej em, dostajemy w każdym możliwym aspekcie. Zarówno kiedy mamy e, pojedynki między rycerzami Jedi a naszym, powiedzmy, Szczerbatkiem, czy też na przykład między, kiedy mamy Jecki i Mae, bo wszyscy oczywiście zachwycamy się mieczami świetlnymi, ale trzeba też pamiętać, że ten pojedynek między naszymi e, dwoma dziewczynami, który jednocześnie fabularnie jest ważny, bo jakby ostatecznie, zakładam, pogrąża Mae w jakiejś rozpaczy, czy też w, w, odwraca ją, powiedzmy, od zdrady względem em, swojego mistrza, jest jak najbardziej e, w porządku, dobrze zrobiony. Oczywiście, można trochę kręcić nosem do, powiedzmy, otwierającej sekwencji, gdzie nasz Szczerbatek em, zabija wszystkich naszych e, N P C-ów, czy też ewentualnie czerwone koszule ze Star Treka. Dosyć szybko, ale też w dobry sposób. Znaczy się, mamy tak średnio udany, ale jednak zabieg, że nasza e, Osha wstaje, jest cała, powiedzmy, poturbowana i ona gdzieś tam widzi w oddali, że rzeczywiście nasz Sith wyżyna tych rycerzy Jedi i to jest e, w porządku. Jakby to jest jak najbardziej zrealizowane poprawnie. Mamy oczywiście e, ukrytą scenę obcinania głów, ale jest rzeczywiście poczucie tego zagrożenia. No ale później, kiedy przechodzimy do potyczek, czy to powiedzmy już samego Szczerbatka z Solem, czy e, Jecki, czy nawet z Jordem, to już naprawdę, po pierwsze, dobrze to widać, po drugie, mamy to odczucie różnic nieco styli naszych poszczególnych użytko- użytkowników, uczestników. E, I to daje frajdę. Najzwyczajniej w świecie mogę to tak powiedzieć, że daje to frajdę pod względem tego, że my mamy to poczucie walk gwiezdnowojennych, mamy poczucie napięcia, na, ym, zagrożenia dookoła tego wszystkiego. Cała choreografia dookoła moim zdaniem komponuje się z scenografią, o której będę mówił nieco więcej później. Tak więc naprawdę robi tutaj to świetną robotę. I są dwa jednak elementy, które bardzo, bardzo mi się podobają. Z jednej strony wydaje mi się, że każdy fan Legend był bardzo pozytywnie zaskoczony, albo zakładam, że każdy fan Legend był zaskoczony pozytywnie pojawieniem się Cortosis. Nie Beskaru, który już oczywiście pokazał swoje umiejętności odpierania ataku mieczami świetlnymi, tylko Cortosis, które w Legendach um, na chwilę dezaktywowało miecze świetlne przeciwników i tu jest to naprawdę świetnie zrobione. Moim absolutnie peak performance jest wyjechanie z bańki w miecz świetlny przeciwnika hełmem, który jest zrobiony z Cortosis, żeby go wyłączyć na chwilę. Niby coś prostego, ale tak dobrze wkomponowane i połączone z całą tą choreografią, że byłem naprawdę, naprawdę zachwycony, jak nasz Szczerbatek używa tego aspektu swojego uzbrojenia, zarówno defensywnie, jak i ofensywnie. Natomiast druga rzecz, która bardzo mi się podoba, to śmierci naszych bohaterów. I to, że Jedi padają gęsto, często, no to było jakby do przewidzenia. E, trochę jestem zaskoczony, że i Jecki, i Jord zginęli, no ale jeżeli mamy, powiedzmy, skanalizować uczucia e, u Sola i jakby wprowadzić go w finałową trylogię odcinków, no to musi, musiało się stać coś takiego e, ciężkiego dla niego.
Ale co mi się podoba? Nie to, że Jord ma skręcony kark i, i to jest jak najbardziej zagrywka stricte sithowa i jak najbardziej w porządku, ale bardzo mi się podoba sposób, w jaki ginie Jackie. Mianowicie, kiedy przyjrzycie, znaczy przyjrzycie się, kiedy oglądaliście, widzieliście, że mamy użytkownika mocy, Sitha, który ma sekundę otwartej przestrzeni u przeciwnika i ma miecz świetny i umie używać mocy. Więc co on z tym robi? Robi trzy precyzyjne ciosy dźgnięcia w klatkę piersiową, po której przeciwnik już nie ma bata, żebyś wstał. Jakby żaden ze mnie ekspert walki i tak dalej, ale wydaje mi się to jedną z najsensowniejszych rzeczy, jeżeli chodzi o combat, o walkę, jaką dostaliśmy w Gwiezdnych Wojnach od dawien dawna. Znaczy się, masz sekundę, to natychmiast ją wykorzystujesz, masz to okienko szansy, żeby przebić swojego przeciwnika i upewnić się, że on nie wstanie. Generalnie rzecz ujmując, bardzo mi się to podoba. Jakby widać rzeczywiście, że twórcy, nawet jeżeli mamy wiele, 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 wiele i jeszcze więcej uwag do całego tego serialu, to rzeczywiście twórcy dopieścili bardzo mocno i postarali się, żeby te walki były widoczne, może nie tyle sensowne, co e, sensownie zrealizowane pod kątem tego, że widzimy kto gdzie z kim jest, dobrze przećwiczone, bo rzeczywiście aktorzy dają z siebie sto dwadzieścia procent i to efektuje, czy powiedzmy procentuje nam naprawdę rewelacyjnymi walkami, które nawet jeżeli serial powiedzmy nie przejdzie jakoś pozytywnie wśród fanów i zostanie, nie wiem, zapomniany po pierwszym sezonie, to te fragmenty, te walki zdecydowanie będą um, bardzo, zakładam, często wyświetlane na YouTubie jako Jedi zostają wyrżnięci przez Sitha. No ale teraz, jakkolwiek zachwycałem się walkami, to z- musimy przejść do... Wydaje mi się, jakby, oczywiście mamy jeszcze trzy odcinki, ale wydaje mi się, że już mogę stwierdzić z dużą dozą prawdopodobieństwa z czymś, co jest największą bolączką tego serialu. Mianowicie fakt tego, że ciężko to nazwać serialem, ponieważ dziś, podobnie jak w zeszłym tygodniu, jeszcze powiedziałbym nawet bardziej, mam bardzo słabe poczucie, że ja obejrzałem odcinek sezonu. Raczej, że obejrzałem fragment filmu, który nawet momentami był w jakiś sposób przedłużany po to, żeby wyrobić te dwadzieścia ileś minut czasu antenowego, żeby powiedzmy można było to zaliczyć do serialu. Bo generalnie rzecz ujmując, znów wiele elementów w tym odcinku jest w porządku, ale nie współgra całościowo z naszym serialem tak naprawdę, z całą, powiedziałbym, w jakiś sposób większą historią. I nawet przy tych walkach, które, e, tak jak przed chwilą się nimi zachwycałem, o ile one sam, samodzielnie, powiedzmy, robiły, spełniały swoją rolę, e, jeżeli chodzi o bycie fajnymi walkami na miecze świetlne, o tyle mam trochę wrażenie, że przy montowaniu coś poszło nie tak. Bo o ile przejścia między na przykład pojedynkiem Jackie z Mae, e, tak naprawdę na pięści czy tam na noże, a nie wiem, Solem i Szczerbatkiem są jakby w porządku, o tyle bardzo często zadawałem sobie pytanie, no dobrze, ale gdzie na przykład w momencie, kiedy N P C są wyrzynane, gdzie jest Sol, gdzie jest Jord? Mam wrażenie, że Gdyby to było skompilowane, czy powiedzmy zmontowane na potrzeby filmu, to oczywiście walki byłyby nieco krótsze, ale byłoby to bardziej dynamicznie skupione na przejście między e, naszymi bohaterami. I jednym z takich objawów największych chyba tego, że trochę ciężko jest oglądać ten serial co tydzień, znaczy się w pojedynczych odcinkach, które wychodzą co tydzień, bo tak naprawdę nie pamiętamy, czy nie przywiązujemy się do naszych bohaterów, jest śmierć Yorda i Jecki. I nie jest to mój komentarz, bo jasne, obu bohaterów mi trochę szkoda, bo w jakiś sposób się do nich przywiązałem, ale jestem w stanie totalnie zgodzić się z argumentami, czy też z komentarzami, które widziałem um, w internecie, e, mówiące o tym, że no dobra, fajnie, że dwójka prawie głównych bohaterów nam umiera, tylko ja się tym jako fan nie przejmuję. I rozumiem to totalnie. Jeżeli ktoś nie został, e, powiedzmy, chwycony przez Yorda w pierwszych dwóch odcinkach i cała akcja z jego prasowaniem, to absolutnie nie ma powodu, żeby się nim przejmować. I teraz znów, gdybyśmy albo dostali ten cały sezon e, naraz, albo gdyby to było zrobione w wersji filmowej, to rzeczywiście te dziesięć piętnaście minut, które mieliśmy z Yordem, wystarczyłoby, bo my byśmy wiedzieli, że rzeczywiście e, no zostało nam tam, nie wiem, pół godziny filmu, więc to za chwilę musi się w ten sposób skończyć i mogłoby to wzbudzić jakieś nasze emocje. Natomiast w momencie, kiedy my mamy takie przerwy między tymi odcinkami, no tygodniowe przerwy, to nie wybrzmiewa aż tak dobrze. Naprawdę jestem święcie przekonany, że większość ludzi um, niezwiązanych ze światem Gwiezdnych Wojen co najwyżej może być przejęta śmiercią Jecki i Yorda ze względu na relatywną brutalność jak na świat Gwiezdnych Wojen, a nie na sam fakt, fakt tego, jak, e, że nasi bohaterowie tak bardzo trafili w nasze serduszko. Jakby to jest kolejny przykład tego, że serial nie działa jako serial, jako ciężko jest mi go tak naprawdę nazwać właśnie serialem, tylko raczej filmem e, tam cztero-pięciogodzinnym podzielonym na osiem epizodów, czy też ewentualnie czymś, co no, jest jakimś takim dziwnym, powiedziałbym, formą e, serialu. I ta końcówka na przykład, która, kiedy nasz, powiedzmy, Sol jest em, taki, powiedzmy, przerażony, prze, z, zmasakrowany psychicznie, no bo stracił uczennicę, stracił przyjaciół i tak dalej, i tak dalej. I on idzie, powiedzmy sobie, tupta powoli na nasz statek. Mam bardzo mocne wrażenie, że cała ta sekwencja jest zbędna, że cała ta sekwencja jest troszeczkę takim zapychaczem czasu, bo cały zabieg z podmianką, powiedzmy, naszych bohaterek, naszych bliźniaczek, można byłoby o wiele szybciej, sprawniej w jakiś sposób em, za, zaprezentować. I to jest właśnie tak, ten paradoks, bo z jednej strony wiele osób narzeka, czy, czy mówi, że te odcinki są śmiesznie krótkie i tak dalej, ale z drugiej strony ja przynajmniej w tym odcinku czuję momenty, gdzie trzeba było trochę dopchać jakiegoś kontentu, materiału, żebyśmy nie mieli wycinku filmu. Jakby to jest, to jest strasznie konfundujące dla mnie, strasznie dziwne, bo coraz bardziej się przekonuję, że ten Akolita mógłby zadziałać albo jako serial cztero-pięcioodcinkowy, nieco inaczej przebudowany i wypuszczony całościowo, albo który by zadziałał jako film samodzielny. Więc naprawdę, naprawdę znów jest taka powtórka trochę z rozrywki. Nieco mniej bolą nas dialogi, bo tych dialogów jest relatywnie mało w porównaniu z poprzednimi odcinkami. E, więc znów, montażowo same walki są jak najbardziej w porządku. Co się dzieje z naszymi bohaterami poza walkami jest trochę, jakby powiedziałbym, dziwne, ale nie jest jakoś tam bardzo przeszkadzające. No i na sam koniec zostawiam sobie aspekt, który bardzo wiele osób krytykuje. Do pewnego stopnia rozumiem. Może nie tyle się zgadzam, co rozumiem, mianowicie scenografia. Że scenografia wygląda biednie, teatralnie i tak dalej. I to jest coś, co ja mówię z perspektywy osoby, która bardzo już w pewnym momencie zgrzytała zębami, nie przy Bobie Fetcie, tylko na przykład przy Kenobim, tam chyba najwięcej miałem uwag z tym związanym, i przy trzecim sezonie Mandalorianina, gdzie bardzo często mieliśmy widoczną tą kopułę, tą technologię kopuły, która jeszcze była, która nie jest sama w sobie problematyczna, tylko jej używanie czasami było wręcz komediowe, tak jak ostatnia, czy tam finałowa scena w Kenobim przed domem Larsów, gdzie nasi bohaterowie wybiegają na scenę, jakby na byli w teatrze, albo Mando, który ląduje na planecie i idzie schować się za jedną pojedynczą skałką, żeby go nie było widać, bo jest koniec um, sceny. I to były rzeczy, które mnie strasznie irytowały i teraz tak, przy Akolicie zapewne kopuła jest używana, jak najbardziej, ale nie jest ona aż tak bardzo widoczna. I fakt tego, że nasi bohaterowie biją się w tym lasku, który jest prawdopodobnie, możemy spokojnie założyć, wybudowany w jakimś studio w Hollywood i on ma, mamy to uczucie, mamy to uczucie, że on jest mały, duszny, ale to nie jest takie pozytywne uczucie, że o, tak miało być, bo jest ta atmosfera, żeby nie było, ona jest, ale mamy poczucie, że rzeczywiście jest to ograniczona przestrzeń, bo tam, nie wiem, piętnaście metrów w każdą stronę jest ściana, czy powiedzmy tej naszej hali i to jest tak zrobione. Ja rozumiem to uczucie, ale ono mi tak bardzo nie przeszkadza. Jakby po pierwsze wpisuje się ono w całą tą walkę i wydaje mi się, że przy tej choreografii dzisiejszej to dosyć dobrze było zamaskowane. Z drugiej strony, no jest to pewnego rodzaju urok. Jakby nie bronię tego, tylko mówię wam z mojej perspektywy, że dla mnie to w jakiś sposób działa, bo nie jest to aż tak problematyczne, bo o wiele bardziej dla mnie jest to odczuwalne, czy w pewien sposób namacalne, niż cała ta nieszczęsna kopuła, którą, o której wspominałem wcześniej. Tak więc rozumiem argumenty przeciwko tej scenografii, ale moim zdaniem ten las absolutnie nie wygląda jakoś tam, powiedzmy, tak bardzo masakrycznie, jak niektórzy to twierdzą. Co i tak moim zdaniem jest małym piwem w porównaniu z tym największym problemem, czyli tym, że Acolyte no nie jest serialem, jakby, jakby przeszkadza i boli to na zasadzie takiej, że chyba źle dobraliśmy formę do historii, którą chcieliśmy e, obejrzeć.
No i teraz, moi drodzy, porozmawiajmy sobie oczywiście o naszym Szczerbatku. I będzie, będzie pewnie sporo osób, które pisało, czy to w komentarzach pod poprzednimi materiałami, które w komentarzach na Facebooku, czy w rozmowach prywatnych zauważało i uważało, że Come on Sev to jest zbyt prosty serial, żeby powiedzmy ten reveal był jakoś bardzo zaskakujący. No i niestety, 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 co się jeszcze okaże, mieliście rację. Mianowicie Qimir jest naszym panem Szczerbatkiem i to spowodowało dosyć mocne przewrócenie moimi oczami. Co prawda nie wyskoczyły mi one z, powiedzmy, z oczodołów, ale eh, jestem trochę zawiedziony. Chociaż nie wszystko, nie cała nadzieja, powiedzmy, w narodzie stracona. To jeszcze nie jest przypadek polskiej reprezentacji na Euro po trzecim meczu, czy nawet po drugim meczu, ale trochę mnie to zawiodło. Ale zostawię sobie ten aspekt, um, co jeszcze z Qimirem może być, czy ze Szczerbatkiem, na, na kolejny materiał, nie materiał, tylko kolejną część, do której za chwilę przejdę. Natomiast jeżeli chodzi o naszego samego Sitha, po pierwsze, jestem pozytywnie zaskoczony. Po pierwsze, faktem tego, jak aktor dobrze w pierwszej części serialu grał, powiedzmy, takiego dziwnego, podejrzan- podejrzanego ziomeczka, który teraz tutaj jest pełnym pogardy dla Jedi Sithów i, i to ta, ta przemiana jego aktorska jest jak najbardziej na plus. Z drugiej strony całe jego zachowanie, postawa, em, sposób mówienia jest, no i wydaje mi się Sithowy. Jakby wydaje mi się, że fani Sithów powinni być zadowoleni po tym odcinku, bo mamy kolesia, który rzeczywiście jest brutalny, który jest bezwzględny, który morduje tych Jedi. Tak jak wspominałem, trzy ciosy w Jackie to jest rewelacyjna rzecz. Em, który też ma pewnego rodzaju dobrze oddaje ten vibe Sithowy, mianowicie jego rozmowa z Solem, kiedy nabija się z niego, że o, atakujesz powiedzmy mnie w plecy, przecież to takie niehonorowe, po czym kiedy rozmawia z naszym Solem i, i mówi mu, że on jest Sithem i on tak naprawdę tylko chce wolności i mamy taką typową psychologiczną zagrywkę, nazwij, powiedział, czy taki wybieg narracyjny Sithów, polegający na tym, że ja po prostu wyznaję sobie swoją, nazwijmy to religię, swoje zasady i czemu wy mi nie pozwalacie tego robić, że jesteście hipokrytami i tak dalej, więc pod tym względem tutaj jest to jak najbardziej dobrze zagrane. Jakby chłopak daje radę, e, cała walka z użyciem powiedzmy tego hełmu jako też broni ofensywnej, czy też disruptującej miecze świetlne jest jak najbardziej w porządku. Podoba mi się to. Jakby rzeczywiście, rzeczywiście Sith dobrze się sprawdził na ekranie. A czy on jest Sithem? No to teraz powiedzmy porozmawiamy sobie właśnie w tej części dotyczącej przyszłości. Mianowicie jeden z głównych em, komentarzy, który bardzo często przewija się w trakcie tego e, serialu wśród komentujących, to jest najczęściej zawód, że tutaj jest wszystko oczywiste, że tutaj wszystko dało się przewidzieć i tak dalej, i tak dalej. I Oczywiście, niektóre rzeczy są, były do przewidzenia i niektóre rzeczy a, bardzo wiele osób doceniło, może nie tyle doceniło, co przewidziało raczej, ale i tak moim zdaniem tutaj jeszcze jest pole manewru. I pójdźmy sobie em, po kolei, bo zostały nam trzy odcinki. Oczywiście musimy mieć jeden odcinek, musimy. Niemal na pewno będziemy mieli jeden odcinek retrospekcyjny, który okaże nam, pokaże nam ostatecznie, co wydarzyło się na Brendoku te szesnaście lat temu. Nie wiem, czy to będzie następny odcinek z takim małym wstępem, że Sol mówi teraz do Oszy slash Mei, że o, to ja ci teraz powiem na tym statku, jak lecimy gdzieś tam, o co poszło i będzie retrospekcja. Czy na przykład cały odcinek szósty będzie rozmowami, rozmowami, siódmy będzie retrospekcjami, a ósmy będzie ostateczną konfrontacją. Ciężko jest mi powiedzieć, ale zacznijmy od sióstr, bo do, do Sitha sobie przejdziemy za chwilę. E, siostry moim zdaniem, znaczy trochę przewidziałem, czy trochę powiedzmy ślepo trafiłem, że rzeczywiście one mogą zamienić się miejscami. Bo teraz z jednej strony mamy Mae, em, która no jakby została postawiona do szeregu i ona przypomniała sobie, dlaczego Sithowie są tak potężni i dlaczego im służę. No i teraz będzie starała się w pewien sposób dobić Sola, zakładam, że będzie chciała dobić Sola, żeby ostatecznie przed swoim mistrzem się odpokutować, zemścić, czy e, zrobić coś w tym stylu, żeby powiedzmy wyjść na swoje. Swoją drogą ten ukazywanie jej, że ona nie jest tak naprawdę Oszą i Mei jest takie, było trochę średnio dopracowane i przeciągane, o czym wspominałem. Z drugiej strony będziemy mieli Oszę, która nadal cały czas jest oddana Jedi i teraz ona będzie miała sobie naszą pogadankę z naszym Kimirem slash Szczerbatkiem. I to wcale się nie zdziwi, jeżeli w finale doprowadzi do konfrontacji naszych sióstr, gdzie one będą biły się między sobą em, trochę z powodu odmiennych poglądów, czyli zamienią się w jakiś sposób miejscami. No ale w to wszystko oczywiście wchodzi nasz e, Szczerbatek, bo jestem święcie przekonany, że Sol zginie. Pamiętajmy bowiem, że Sol nie dość, że stracił wcześniej Oszę jako uczennicę, teraz stracił nie dość, że bandę kumpli oraz N P C-ów, ale przede wszystkim stracił Jackie, czyli swoją kolejną uczennicę, więc Sol jest na granicy, moim zdaniem, wytrzymałości psychicznej. On naprawdę, naprawdę zostanie rozciachany pod koniec, znaczy nie będzie, nie mówię, że na pewno, ale stawiam naprawdę spore pieniądze na to. Natomiast nasze dwie siostry, nie wiem, będą biły się z nasz, przed Szczerbatkiem, żeby pokazać, która ma być jego akolitką. I tutaj, no dobra, przejdźmy do tego najważniejszego. Qimir jest Sithem, co do tego już raczej jestem pewien na pewno. Ale po pierwsze, trochę bawią mnie komentarze wszelkiego rodzaju fanów, którzy mówią w ciemno, że to na pewno będzie Sith i tak dalej, i tak dalej. Biorąc pod uwagę, że praktycznie wszystko, co mówią Sithowie, jest niepewne. To jest, to jest ra, nie rasa, tylko to jest grupa wyznawców mocy, którzy muszą lawirować, którzy muszą kłamać, którzy muszą kombinować, żeby w jakiś sposób przetrwać, więc Ja zawsze z dużą, z dużą, dużą dozą bezpieczeństwa podchodzę do tego, co mówią Sithowie. Natomiast e, fakt tego, że Qimir szuka tej swojej akolitki, wskazuje raczej na to i na jego, jego całe zachowanie, wskazuje na to, że on nie jest Sithem alfa, jeśli tak to mogę nazwać, czyli trzymając się metodologii Dartha Bane'a, zasady dwóch, on jest raczej tym uczniem, który szuka sobie jakiegoś następnego ucznia, żeby ewentualnie obalić swojego mistrza i zostać głównym Sithem. I to jest rzecz, która moim zdaniem ma szansę najbardziej zaskoczyć, ale też podsumować ten serial, bo naprawdę bardzo bym się cieszył, gdyby na końcu tego e, serialu przybył The Sith, czyli nasz szefuncio, szef Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, przychodzi, patrzy, co Qimir zrobił, patrzył, jaki bajzel rozpętał i generalnie rzecz ujmując rozpłaszcza go o ścianę, demoluje go całkowicie, pokazując, że on jest tym mistrzem, zabijając po drodze całą resztę, czy to Oszę, czy to Mae, czy to e, naszego Sola i w jakiś sposób zacierając ślady po całej tej awanturze, tak żeby Jedi nie mieli żadnej wskazówki. Bo pamiętajmy cały czas, że Jedi nadal nie wiedzą, poza Solem, że mają do czynienia z Sithem. Przy czym też oczywiście Qimir mówi, że no moglibyście mnie nazwać Sithem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Musi być w jakiś sposób to zatajnione. Bo no jakby jestem święcie przekonany, że Leslie w mniejszy lub bardziej porządny sposób to zrobi, e, bo to, to, to jest coś, czego ona powinna być jak najbardziej świadoma. Więc to jest rzecz, która moim zdaniem może nie tyle uratować, co zdecydowanie poprawić wątki związane z Qimirem, że cała ta jego, powiedzmy, rewelacja, on i tak jest naprawdę tą dwójką. Pierwszy, najważniejszy Sith nadal gdzieś tam się, powiedzmy, kłębi i na końcu przychodzi wkurzony na swojego ucznia powiedzieć mu, że ziomek, co żeś ty odwalił, trzeba to wszystko posprzątać, a tak swoją drogą to giniesz. I nie wiem, czy to będzie Darth Plagueis, czy to będzie Darth Terebus, czy to ewentualnie jakiś inny Sith. Jeżeli to będzie jakiś inny Sith, albo na przykład to nie będą y, dwóch naszych poprzednich Sithów nie będzie Moonem albo Bitem, no to prawdopodobnie internet po raz kolejny się zesra. No cóż, zdarza się. Natomiast wydaje mi się, że tu jeszcze jest z czego wyjść i że jeszcze nie wszystkie karty, tak jak niektórzy twierdzą, zostały przed nami otwarte. Jest jeszcze przestrzeń, żeby się trzymać. Nie zmienia to oczywiście faktu, że cały czas główna rzecz, która trzyma nas przy tym serialu i która sprawia, że na przykład ja jestem w stanie jeszcze przemknąć oko na wiele niedoróbek, jest ta zagadka, która cały czas nas gdzieś tam powiedzmy trzyma, cały czas nas ciągnie, ale która też jest moim zdaniem już tak trochę prognozując moją ostateczną ocenę tego serialu, jest trochę klątwą, no bo nie oszukujmy się, w momencie, kiedy zagadka zostanie rozwiązana, to za bardzo nie ma wielu rzeczy, do których warto wrócić do tego sezonu, eee, no chyba że właśnie te fragmenty walk, które dostajemy w tym odcinku, czy ewentualnie w poprzednich, no ale je i tak ludzie będą oglądać raczej na YouTubie, a nie znów na Disney plus.
No więc jak mogę podsumować piąty odcinek pierwszego sezonu The Acolyte? Z nerdowskiego punktu widzenia jest, jest cool. Jakby ciężko mi sobie wyobrazić, żeby specjalnie dużo ludzi narzekało na walki na miecze świetlne w takim wykonaniu, gdzie one, pomijając fabułę, pomijając kto z kim i dlaczego, po prostu wyglądają dobrze. Są dobrze przemyślane, zagrane, choreografia została dokładnie przygotowana i po prostu wydaje mi się, że to po prostu powinno większość fanów bawić najzwyczajniej w świecie, bo mnie naprawdę satysfakcjonuje. Jednakże z drugiej strony, i o ile jeszcze na przykład rozwiązania fabularne dla mnie są intrygujące i są wciągające i nadal cały czas ta zagadka, która jest tam gdzieś tam za horyzontem i której całkowicie jeszcze nie rozwiązaliśmy, przyciąga. Z drugiej jednak strony Acolyte cierpi najbardziej cały czas i coraz mocniej się w tym przekonuje, w tym, że technicznie nie powinien raczej być serialem, jakby nie jest materiałem przygotowanym na serial w takiej formie, do jakiej jesteśmy przyzwyczajeni serialowo. Jeżeli tak już mogę, powiedzmy, masło maślane zaprezentować, bo technicznie jest nieco lepiej, bo mamy na przykład mniej dialogów, czy, czy powiedzmy są one czasami momentami lepiej napisane, bo wydaje mi się, że nasz Szczerbatek i jego dialogi są całkiem, całkiem solidnie zaprezentowane, może poza ostatnim cytatem, który jest taki trochę mocno górnolotny. Ale no niestety, Acolyte trochę podskakuje do góry, a, ale głównie przede wszystkim po prostu, powiedzmy ze względu na fan związany z mieczami świetlnymi. Tak więc mamy nieco oddechu wśród gorących dyskusji w internecie, bo wydaje mi się, że troszeczkę e, fani uspokoili się, czy jest mniej sensacji związanych z tym odcinkiem. No ale zostały nam jeszcze trzy odcinki, zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc jest okej, jeżeli chodzi o pojedynczy odcinek moim zdaniem, ale w całościowo serial no niestety już raczej nie poprawi tego, co ciąży mu najbardziej. Tak więc, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam się podobało. Oczywiście zachęcam do komentowania i standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia już wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!